Ale postaw na środku. Nie, bardziej w prawo. Okropny ten grób, nie podoba mi się.
A czego?
No sam zobacz, niby myte, a wszystkie smugi widać. I jeszcze te dwa krzyże jak pod Grunwaldem.
A mamo, kto wybierał ten grób?
Jak to kto? Babcia i ciotka Kryśka. Dwie znawczynie pojechały i wybrały, co wiedziały.
Ale coś niewyraźnie ten pleban mówi.
Najwyraźniej coś mocniejszego się trafiło. Amelka!
Ale zobacz, z roku na rok coraz mniej ludzi przychodzi.
No, ale po niektórzy to się wystroili jak choinka na święta. U, to pewnie i taca spadnie. Amelka! Ale zobacz, Waldek, coraz mniej miejsca. Tu jeszcze trochę i tam pod płotem i więcej nie ma.
Dla nas miejsc nie będzie?
I po co się martwisz? I tak cię robale zeżrą.
Mamo!
Amelka, radzę ci dobrze, przestań. No co, prawdę mówię. Amelka, jeszcze jedno słowo, a pożegnasz się z kieszonkowym i z telefonem.
Ja już mam wybrane miejsce, tam koło dziadków.
Gdzie? Tam pod sosną? Czy ty oszalałeś, człowieku? Cały pomnik będzie wyklejony sokiem. I kto to będzie sprzątał?
No ale na górce będziemy leżeć.
I ja to najlepiej chciałabym być spalona i rozsypana wśród moich kwiatków.